Ja dole jestem botem!
Zobacz S S A, już patrzę. Tak, wyprawę, wyprawę.
Cio, zamknij pysk, kurwa grubas! Ja jestem gejem.
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko, dlatego na C S G O Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe dwa złote oraz plus dziesięć procent do depozytu.
Gala agresywnie.
Podejdźcie do niego, eee, Tuszol.
Co?
Dobra, dawaj, dawaj.
Czemu tu stoisz?
Kurwa, nie chcę umrzeć pierwszy.
O, dzięki.
Gala, gala, lewo. Nice.
Okno i za besem, oj. To są debile.
Ta.
Mają defa, to muszę już.
Nie broj.
Zajebiście.
Nice.
Uuu! Ładnie.
Dawid!
Dobrze, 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 nice.
Łysy się rozstał.
Grajcie do A, grajcie do A, do kona wjechajcie, ja wam dam smoka galę.
Dobra.
O, jest.
Ja dałem smoka przecież.
Prawo dżungla.
Przepraszam, nie słuchałem.
Palące.
Halo?
Ej, co to za dwóch?
Oj, Seba.
Kurwa, trzech, stack, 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 stack!
Dwóch, dwóch, trzech. Sprawdź. Sprawdzam jeszcze.
Stój, stój do lewej, do ściany, do lewej stój, o tak.
Biegną, idą, idą, idą.
Tuszol zabija, nie musicie, nie musicie teraz, odpuśćcie.
Exit. Exit.
Dajcie Tuszolowi teraz. Nice.
Kurwa, co eko fragi, chłopy.
Nice, Tuszol jedziesz teraz. Nie, nie, Tuszol, stój, stój. Ładnie, Tuszol, twoja runda. Dajcie, dajcie Kałasznikowa.
Masz to Ja dałem jedno.
Ale nie Tuszolowi, no kur...
No właśnie nie wiem, tuż oddaj.
Dzięki.
Czy on jest upoś...
Co oddać? Ale.
Okno powinno być już, jest.
Snajper.
Gala.
Kon, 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 kon.
Patrz galę, proszę.
Leży. Gala. Palę ladder.
Jest na tym klocku w oknie do prawej. Mógł przyjść
Ja nie będę.
Może być pałac.
Nie widzę apsów. Nie widzę jeszcze. Nie widzę.
Kuchnia, kuchnia, kuchnia.
Sprawdzę kar.
Kilkar.
Za B S-em.
I za sajtem, kurwy syn.
Dają.
Za B S-em daleko do lewej był. Brawo, brawo.
Super, Dawid.
Kurwa, Dawid.
Good job, David, good job, David.
Spróbujmy teraz tego kona zamknąć do A.
Słuchaj, Jezus, aż, aż wybuchnie ten smok.
Nic nie ma okno. Prawo okno.
Pałac. Pałac
A jeden
Gala.
skoczył jeden.
smoka wszedł.
Okno okno dalej.
Czekaj.
Rampa. Jeszcze je, ra, rampa i pałac.
Zabije mnie to.
Pałac macie sto procent. Pałac macie sto procent. Albo, albo, nie no, nie no,
Ta.
A nie wydawało ci
Leder.
raczej pałac.
się czasami.
Nie, nie, był dźwięk sto procent, to mogę sobie uciąć, uciąć chuja.
To rampa będzie plecy, rampa plecy będzie. Ja może jest na rampie.
Albo może ten drugi, co mnie zabił, to zrotował, zeskoczył z tego drewna?
I kuchnia.
Are you sure?
Nie ma, ta.
No dobra, to chuj, rampa czysta.
Strzelał do mnie tu gdzieś z P M A. Kupuję to okno.
Go z ladera.
Daj, daj, daj. Zajęłeś go? Z okna?
Ta.
Nie wiem, gdzie jest chłopca.
Dżunglę mam.
O, pod drewnem gdzieś albo coś takiego.
Jeden, jeden jest, jeden jest przed dżunglą. Minus. Plant.
Co za lak, kurwa.
Tete.
I gala chyba.
O, ale time.
Ja dole no. Leży kon.
Nice.
Nice.
Gala macie.
Galerii.
Gala.
Gala jeden B. Till gala.
Bombę mam.
Ladder.
Nice.
Do mega za wupą.
Ja, ja plantuję.
B czyste, o chuj.
Gala.
Ja plantuję na kona.
Dobra.
Nie.
Gala, łącznik.
E, łącznik, łącznik.
Łącznik, łącznik, dobry.
Zapikuję go plecy.
Jest.
No, no co ty?
No, co ty kurwa?
Co ty kurwa?
Ale że ja, że ja czy on?
Co ty kurwa rob zrobił? Nie no, dobry!
A, bo ja myślałem, że ja go widziałem
Ale tu ciało leży przecież.
No tak, ale było go widać,
wcześniej.
No ta, ale tam
A
kurwa, fuj.
on, on, on ci machał kurwa w połowie.
tu ja nie widziałem za chuja. Nie mam flesza.
Bo się, się głos rwuje. Kurwa mać.
Weź go wysadź, wysadź go ze mną, gruby.
Gala. Ale co za syn kurwy.
Kurwa. Oj, chuj mi na plecy, kurwa.
Ładny, ładny.
Ja dole.
Kenny!
Ładny ten fliczek, simple.
Łapy po treningu mu tak rozjebałoby, <laughs> że...
<laughs> Zakwa zakwasy ma kurwa, kwas mlekowy.
Ja miałem chłopie, ja się, ja się nie mogłem przewracać w łóżku później, kurwa, potem tak bez beki.
No tak, no bo jak, jak nie byłeś przy tym, to wiadomo.
To nie byłeś w treningu i maksy próbujesz wyciskać ci klatę łamie, to tak jest.
Czemu ja?
Leży gala.
Pra, prawo kon był.
Jeden default gdzieś jest.
Weźcie to.
Leżę.
Brawo.
Fleszuję ci default!
U mnie, u mnie ostatni, u mnie ostatni, u mnie ostatni.
Las A, la, las A, las A, las A, las A, las A.
Where?
Dawid B.
Kurwa.
Ja jestem Dawid Rzet, kurwa, nie B.
A jak jebany chuj.
Mam zero, Dawid.
Dobra.
Chuj, celowany. Zobacz S S A, już patrzę. Tak, no wyprawę trans.
Cio, zamknij pysk, kurwa, grubas!
Okno.
Rampę chyba.
Okno!
Leży okno.
Brawo. Gala jeszcze chyba.
Też coś na p***ala.
Rampa leży.
Tak, gala.
Brother.
Albo prawo okno może być.
Radę.
Okno może być, a blader. Nice.
Bo jest.
B raczej dojechał.
My jesteśmy B.
Trzech B w pierwszej.
trzy B. Smok B leci chyba.
Nie wiem, czy na B nie ma afery jakieś.
B jadą, B jadą, jadą B, full B, full B, full B rush. Oj, aj, no kurwa.
Kurwa mać.
Łe. Łe.
Ej, co tam się dzieje na tej ławce?
No patrz, no patrz co on robi,
Pie...
No debil, bejter je...
kurwa mać. Kurwa, down the road, jebany, no. Ja p***, o to byś... Ach.
Pierdolony bejter, kurwa.
A ty Tuszyńska zamknij ryja, kurwa.
Mi powiedzieć, że frajer to sobie mogę mówić do swojej matki.
A ty tam kurwa sklej cipę, bo zaraz tam przyjadę ci kurwa.
Gala może być.
Gala już, gala blisko, kurwa.
I ci te buty kurwa, kurwa strącę z tej czapki.
Jadą full gala, full gala, full gala.
Jak ty kurwa jesteś na ćwierć liścia.
Ty kurwa. Jak ty wyglądasz jak po onkologii, kurwa.
A ty wyglądasz kurwa jak, jak bezdzietny kurwa frajer trzydziestodwuletni.
Lekko mi się łezka zakręciła wokół, jak mi uświadomiłeś mój stan.
Się kicnął.
<laughs> No nic.
Wow. Smok B, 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 B.
Rotujcie, ja zostanę, ja zostanę.
Masz flesza dobry?
Leży jeden.
Nice. Możecie poczekać teraz chwilę.
A W P leży.
Aj.
Kurwa, ty.
Gdzie?
Ja dole, co ja robię?
Gdzie?
Stajcie na, na pace.
Ławka i, za... i B S, ławka B S.
Ja jestem gejem.
Smok.
Ale się na pace stanął, kurwa.
Dawać, bo zaraz to pojebiemy.
Ja zjebałem, jak ja typa kurwa nie zabiłem, co stał z granatem w ręce.
Eko raz.
Też.
Dawaj, dawaj.
Już mi da. Leży.
Dawać kurwę.
Under!
Leży. Under. Na.
Pomagam, pomagam.
Nie!
Cicho, cicho, cicho.
Ja mam jeden H P mam. Jeden H P.
Under. Nie, nie under.
Leży jeden under. Czekaj. Gala Edward.
Edward, Edward, Edward do lewej do ściany.
Stoi, schował się do rogu.
Jak pikniesz go z balkonu, to do samej lewej ściany przylepione. Za smokiem. Widzisz? Brawo. Nie masz czasu,
Nie zdążę? Zdążę.
Nie zdążysz.
kurwa, nie masz czasu. Nie masz czasu, nie masz czasu, nie masz czasu.
Ej, gala mi tupie?
Domek, domega.
Powiem.
Albo kon. Do okna wskakiwał chyba. Okno, no A jest, A jest, A jest.
Smok na gali. Smok na gali.
Pakę mam.
O, nie zdążę ci pomóc od respa. Spra popatrz tą rampę może. Albo nie wiem. Tak.
Wzięli bombę jak coś. Wychodzą z rampy.
Co jest?
Jeszcze, kurwa.
Ticket, Tetris.
C T, C T.
Nice. C T chyba.
C T.
I ticket był.
Zaskocz. Ja zastygłem na tej rampie, nawet słowa nie powiedziałem.
O Boże!
Czemu kurwa nie mogę zabić? Tylko strzelam i strzelam i sama asysta.
Under leży. Ja mam zero.
Pod konem, pod konem.
I gala.
Kurwa, A W P to jest jebana.
Kładzie B, kładzie B.
Ja idę, ja pierwszy idę, bo ja jestem botem.
Wejdźcie razem.
Ja flashuję jeszcze. A, bo chuj.
Jest.
Misja.
Ja dole jestem botem!
Nice.
Brawo, brawo, brawo.
A wupa za B S-em tutaj, no.
Brawo, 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 brawo.
Rampa.
Under.
Rampa, rampa, rampa.
Under wychodzi.
Under też, under. Mam flash, flashuję.
Da, flash, flash, flash teraz!
Brawo, brawo.
Bum.
Piękny good boy.
Paka minus.
Brawo. Dobrze, good job.
No.
Ja dole.
I under.
Ej! Kon! Ja dole.
Za boksami.
Paliłem pod uważaj.
Leży za boksami.
Kurwa no!
B, wszedł.
Pokurwi mnie!
Nie wszedł, nie wszedł, nie wszedł, nie
Ej, kon wszedł, kon, minąłeś się
B!
wszedł B.
z nim. Kon, kon, kon.
Nie wszedł B, nie wszedł B, nie wszedł B, spokojnie.
Cio.
Nice.
Minus i kon.
No i ten dżungla albo coś takiego.
Kon okno, kon okno. Nice.
Brawo, good job, good job, guys.